Comarch poinformował w niedzielę wieczorem, że w wieku siedemdziesięciu jeden lat zmarł Janusz Filipiak, twórca i wieloletni prezes spółki oraz szef piłkarskiej Cracovii. W ostatnich miesiącach Comarchem zarządzała Anna Pruska, która zastąpiła Filipiaka po tym, jak ten trafił do szpitala pod koniec września. Z kolei w Cracovii stery przejęła żona biznesmena Elżbieta. Janusz Filipiak był postacią wyjątkową w polskim biznesie. Przez wiele lat zaliczał się do grona najbogatszych Polaków oraz był jednym z najlepiej zarabiających prezesów polskich spółek. Zbudował potężne imperium Comarchu, zyskując ogromny szacunek wśród pracowników. Jednak droga do biznesowego sukcesu nie była bezpośrednia. Rozpoczynając karierę w wieku trzydziestu dziewięciu lat, Filipiak otrzymał tytuł profesora od prezydenta Lecha Wałęsy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wykładał na Akademii Górniczo-Hutniczej po powrocie z Australii, gdzie pracował jako wykładowca. Doświadczenie z antypodów skłoniło go do myśli o kooperacji uczelni z przemysłem i biznesem, co postanowił przenieść do Polski. Mimo że na uczelni nie udało mu się w pełni zrealizować tego modelu, wynikiem było założenie firmy. To żona Elżbieta namówiła go do tego kroku. Wspólnie z ówczesnym rektorem A G H postanowili założyć Comarch. Początkowo firma zatrudniała jedynie dwunastu studentów Filipiaka, a jednym z pierwszych projektów było stworzenie systemu inwentaryzacyjnego dla Telekomunikacji Polskiej. Comarch zadebiutował na giełdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a od tego czasu dynamicznie się rozwijał. Gdy spółka przegrała przetarg o usługi dla Telekomunikacji Polskiej z grupą Prokom Ryszarda Krauzego, Filipiak zdecydował, że musi poszerzyć działalność za granicą. Obecnie firma realizuje umowy na usługi informatyczne i sprzedaż oprogramowania dla biznesu w siedemdziesięciu krajach na sześciu kontynentach. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pięćdziesiąt jeden procent przychodów Comarchu pochodziło z Polski, a osiemnaście procent z krajów niemieckojęzycznych, Niemiec, Austrii i Szwajcarii. Firma zatrudnia ponad sześć tysięcy specjalistów, a jej wartość rynkowa przekracza miliard złotych. Janusz Filipiak był również właścicielem Cracovii i wielkim miłośnikiem piłki nożnej. Jego zaangażowanie w klub przejawiało się nie tylko finansowo, ale także poprzez publiczne wypowiedzi i interakcje z zawodnikami.
Filipiak często pojawiał się w mediach, szczególnie ze względu na swoje barwne wypowiedzi. W jednym z programów w Canal Plus w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obiecał podwyżkę jednemu z piłkarzy klubu, co spotkało się z zaskoczeniem zarówno u prowadzących program, jak i samego zawodnika. Zmarły biznesmen miał duży udział w akcjach Comarchu, kontrolując prawie dwadzieścia pięć procent akcji, co dawało mu niemal trzydzieści siedem procent głosów na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy. Jego żona Elżbieta posiadała kolejne dziesięć procent, dając tym dwadzieścia osiem procent głosów. Oboje razem kontrolowali sześćdziesiąt pięć procent głosów w spółce. Janusz Filipiak pozostanie w pamięci nie tylko jako przedsiębiorca i prezes Comarchu, ale także jako pasjonat piłki nożnej, właściciel Cracovii i osoba o silnym wpływie na rozwój polskiego biznesu.